Cześć wszystkim, z tej strony Spawi. Widzimy się po bardzo długiej przerwie w League of Legends i gramy sobie duo YOLO Q rankedowe z ciastkiem.
Cześć.
No i ciastek leci Waje, lecę Gravesem i jakieś diamenty w przeciwnym teamie, nieważne. Na poziomie silverów. Silverów, goldów. Good job, Riot, again. Jakie ty masz runki na ty Waj?
<laughs> Ja nie wiem, tankowe chyba jakieś, no.
No.
Resy i...
Takiego skina ma.
To jest DJ Sona, czy nie?
No. Bieda.
Tak?
No.
Pierwszy raz ją widzę.
Ona ma dodatkowe te... <clears throat> Jak masz, wiesz, jakiś tam śmiech pod czwórką, nie? Jakieś tam pierdoły, to ona pod piątką, że zmienia tam formę. Ma trzy formy.
Do pojawienia się
<coughs>
Kurde, ona powinna teraz na UMF-ie miksować, a nie tutaj. No, w sumie tak.
No to Blitz będzie, kurwa. Co no...
Ale w ogóle co ta Sona kupiła? Obczaj sobie. Nie, ona nie potrzebuje itemu supportowego? Nie będzie chciała golda?
Nie wiem. Znaczy ja jakoś kupuję item ten supportowy, tam jest mana regen, więc nie wiem, dlaczego ona tego nie kupiła. Jakoś ja gram Soną i spamię tym i wszystko wchodzi, nie? I mam manę zawsze. Cztery ciastka w ogóle, jolo. Ja zaczynam jeszcze z wardem normalnym. Chuj, abyśmy wygrali linię.
Ważne, żeby tylko nie przegrać i jest dobrze.
Tak jest. Kurwa, może grać i z tym. I z Infinity, aby wygrać. Blitz tu... Kalista. Gdzie jest Kalista? Jest Kalista. Ej, co jest z tą Soną? Kurwa, zaraz mnie grabnie. A ona sobie stoi pod wieżą. What the fuck? Przestań pisać. Kurwa, do farmy nie mogę podejść. Lol.
<laughs> Dobra, Sona.
Zaraz ją grabnie ten. Last hit jak zwykle. Na propsie. Okej. Drugi level mają, bieda.
League of Legends level bieda.
Jak ja kurwa nie lubię grać na Blitza, nie? Szczególnie jeszcze jak mam Sonę w teamie. Zamiast wziąć Leona, byśmy ich tu rozjebali, to... Teraz muszę się chować.
League of Legends, bieda. No nie, nie wziąłem tego, <laughs> ale jestem biedny. Lol, taka lista, agresja. Nie wziąłem tego last hita, what the fuck. Kurwa Blitz, wypierdalaj z tych krzaków. Takie tam 10 farmy przewagi.
W się ostatnio maksuje?
W, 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 W się maksuje... Tak, ostatnie. Pierwsze maksujesz Q, później E. Dobrze.
Nice.
No i to nawet nie na low jakoś, nie? Tylko...
I to nawet przed szóstym levelem. O kurwa, i top tak samo. Easy. Jak zwykle wykierowałem.
<laughs>
Wikery.
Ja mam tam takie 9 farmy straty, ale chuj.
A, straty, ja myślę, że masz 9 farmy w piątej minucie już prawie.
Co ty gadasz? Nie, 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 moje last hity są po prostu masa. Kurwa, kryczne. Dobre, blisko. Dodge, Dodge to było.
Kurde, ja nawet żadnych resów na nich nie składam.
No po chuj. Jak oni nie mają nic AP, no nic. Ten Woli niby coś tam chyba AP bije, ale nie wiem, czy to jest AP, czy nie. No i Sona się wyjebie, czy nie? Sona nie ma flesza, łatwo. Więc zaraz się wkurwią te last hity bez skitu.
Dobra, spróbuję tam do was jakoś podejść.
Bijaj. Nie wardowali, więc chyba powinno być łatwo.
Coming. Ale mnie złapał. Dobra, idę sobie stąd.
O, o.
Czekajcie, bo woli jest.
No bieda. Ja pierdolę te last hity. Teraz ten Woli tu będzie siedział. Hej.
Idę jeszcze raz. Ciekawe, czy zwardowali.
Jest tam woli, nie? To jest chyba woli.
A, nie, dobra, to nie. No, kurna.
Drake'a robią? Drake'a robią, czy tylko tak świrują?
Nie, ja tu jakieś dżuki robię. Oni zabili tego małego stworka. Prawo.
Lol. Oni co nam idzie? Co oni tam robią?
No kurna, też dobrze na to zrobiłem.
Ja to płaczę, kurwa, tutaj. No pewnie zrobią Drake'a teraz.
Zrobią?
No tak, jak wyjebali Mida i Panteona. To pewnie robią. Robią. Zrobili.
Czas jest? Nie ma czasu.
7:45. Nie więcej. Dobra. Ile tam? 6 minut to trwa?
Tak, tak.
No to ile? 12:45. Nie, źle policzyłem. 13:45. No z tą Soną to bieda trochę.
Nikt nie chciał, co wziąłem.
Nie dobrze. Tu są SS-y, nie? Dobra, on szósty. Teraz to możemy coś grać. Mam nadzieję, że Sona coś ogarnie też.
Masz kogo miecza?
Nie, będę miał już, jak się cofnę, nie?
Co? Idę tam.
No ale to jest Blitz tylko, ona się cofnęła.
O.
<clears throat>
Nie, może na Yasuo zapoluję.
Trochę lepszy item będzie miała, no ale co zrobisz? Nie stać mnie na buty. Ona będzie miała pewnie buty i KW.
<clears throat> Spingujmy. Riven 36, 39. No nie najgorzej. O, woli, woli. Bo nie ma tej Kalisty nadal, nie, guys, więc watch out.
Ale ta Akali wcisnęła damage.
Lol, ona nie, a, ona nie tak, po co jekało na początek? Attack speed, attack speed. Kurwa, czy ta Sona stoi przy wieży tylko? Jak Boga kocham. Płacą jej za to?
<laughs> Sona Mechanics.
<laughs> LOL, bez kitu. Nawet nie ogarnąłem, że ona ma taki nick, nie?
<laughs>
Mechanics, kurwa. Chyba samochodowy. Stoi pod wieżą, kurwa, nic nie robi. Ej, ona ich nie odbija, nie wiem po co ona gra Soną.
A w jakiej ona dywizji była niby?
Nie wiem, jakiś gold pewnie, nie? Jak to tutaj standardowo.
Dobrze, że Yasuo jest ściśnięty. Ale easy.
Dawaj, wbijaj tu na bota, jak będziesz miał ten chwilę. Report jas. Busted trash. Jeszcze kurwa najgorsze jest to, że Yasuo może dostawać w pierdol, będzie 1-10, a i tak później będzie miał te swoje jebane kryty.
Ale ten Pantheon ma damage. LOL.
A co on złożył? No jak on ma <laughs> Last Whispera, nie? <coughs>
Ale dobrze pocisnął.
Bot się farmi tylko. No z tą Soną jakiekolwiek dipsy to jest raczej abstrakcja. Place'y, cokolwiek. Ten Blitz też zajebał jednego graba na całą grę. Nie dwa, jednego zdodżowałem, jednego zajebałem Sona.
Przeciwnik pokonany.
Kurwa, boję się wejść w tą junglę tam.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Smok jakoś za minutę, nie?
Kurwa, że oni to przeżyli, nie? No jakoś za minutę powinien być.
Kurwa, muszę się zdążyć cofnąć.
Ja idę sfarmić bota i się cofam, nie? SS w ogóle z tego. Wyjebałem ulta, co prawda, ale... Kurwa, nie zdążyłem.
Nie do powstrzymania.
No nawet asysty nie mam, nie?
Dobra, się cofam. Spadaj stąd. SS-y są z bota. Zaraz Drake powinien wstać.
A to się cofnę.
Jakieś kamaszki. Dobra, śmigam. Dobra, śmigam. Co ma ta Akali? 6-1, 107 farmy. No już jest up. Więc polecam tutaj gdzieś. Gorzej jak nas puszyłem bota. Kurwa jebana mać. Ten woli to może sam robić. Zobacz jak ten... Ja mam za 10 sekund ulta, więc wiesz, też tam coś mogę kliknąć. No nie, woli jest na górze gdzieś, więc...
Ja mam za 5 sekund ulta, ale wbijam.
No to gankuj. Mają warda.
Bij do mnie.
Zabijają Akali tam, czy coś? Na tym idzie? Nie, nie ma tej Akali tam. My Drake'a robimy, aha! Puszują nam, kurwa, mida.
Zniszczono twoją wieżę.
Na mida, by ktoś poszedł. Kurwa Yasuo, nie. Swoi misiem sobie. Oni są 12, 3.
Ale jedzie. <laughs> Zobacz, co się ciśnie w ogóle. Ja idę na Boliego.
To idź, ja spróbuję spuszować coś na bocie.
Kurwa, on mnie zjedzie.
A Sona idzie do ciebie, więc wiesz.
Albo dobry.
Ja może wezmę bota? Powinienem wziąć, więc... Easy. Kurwa jebany Blitzcrank. Oni teraz puszczą bota, więc tu by się ktoś przydał. <clears throat> Bo ja nie mam many, więc to będzie dosyć biednie.
Kurczę, ja nie mam życia.
Ja nie mam many, właśnie, to jest bieda. Chyba że pójdą do Akali, na to liczę. Kurwa. Może nie puszyłem tak bardzo.
Panteon idzie do nas.
Kozak. Oszczędza manę jakiś dash, coś tego jest. Wow, pierwszy raz ich chyba obiła, nie? Sukces.
Awesome.
Idą do Akali. Co ten Pantheon tu robi? Nie mam bota, nie, w ogóle. Dziś sobie poszli. Nie wiem, co oni robią. Tu, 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 tu. To nie są z diamenta, tak?
Tak.
Yeah. Boasting everywhere. Ja mam zajebiste staty w ogóle, nie?
A i tak już masz lepsze niż ja kiedyś.
<laughs> 0, 0, 0.
<laughs> Można, można.
Co ma ta Kalista? Botrka. No teoretycznie... O nie, buty ma ulepszone, no to trochę lepiej ma.
Seryjny zabójca.
Sona. Powinniśmy <laughs> Jak jest 15-3, Pantheon zniszczył Riven, nie?
Ale <laughs> oni już do bazy wjeżdżają.
O lol, o lol, o lol! 15 FPS-ów, nie? Uuu, ale się wyjebie. Ale się wyjebałem, oh fuck, akurat 15 FPS-ów, nie? No był na low, no co zrobisz, no co zrobisz?
Do you really focus Blitz?
Really, really, I focus blitz. Nie złapiej. Chyba że ma flesza. No, łatwo. <coughs> Jaki on ma diksy, ja pierdolę.
Ale z czoła zajebała.
<laughs> <clears throat> Dobra. Nie wiem, dlaczego mi tak FPS spadło, ale się wkurwiłem. Akurat gdy Blitz skakiwał. Suka, no to jest jebana. Tak, to bym ją wyklikał jak...
Nie, nie słyszę, FK jest, czy co?
No nie wiem, no 1.7 to... Nie za bogato. Blitz.
O, fuck. Łażą naokoło mnie.
Don't care. Dobra, woli. Tutaj nie mam co puszować, bo tam ktoś zabije zaraz. Drake za minutkę 30.
No, ta sana awesome damage.
Kali jest najedzona, już po grze jest. Report yes, guys.
No, na FPS jest.
Dobra, puszujemy to. Nie ma co się pierdolić. Ja będę miał 0 killi, całkiem nieźle.
<laughs>
Fajnie, że przynajmniej ktoś inny kieruje. A jest frag! Kurwa, wieża!
No, a ja nie mam asyst.
Odpierdol się wieża! Lol, ta zonia. Na koniec. Ale jest frag, no nie skończyłem 0-1-1, nie? Skończyłem 1-1-1. Dzięki za oglądanie, na razie.